Cześć i dzień dobry w poniedziałek. Ja właśnie jadę załatwić prąd pod nowym adresem, żeby no, było podpięte i żeby już pan Ryszard też miał komfort pracy, żeby nie musiał ciągnąć prądu gdzieś tam z klatki schodowej. Także tak, plus jeszcze muszę kilka formalności poogarniać. Także czeka mnie dość intensywny dzień. No i dobra, umowa załatwiona. Tutaj już mam umowę z E.ON-em, także super. Miałem też bardzo dużego farta, bo przyjechałem do Wola Parku, tutaj do punktu sprzedaży i akurat szukałem tego lokalu i usłyszałem, jak jakaś pani na informacji pyta, gdzie jest E.ON? No i usłyszałem odpowiedź, poszedłem tam od razu i tak naprawdę musiałem czekać tylko w kolejce przed dwiema osobami, po czym za mną chyba pojawiło się kolejnych 7 albo 8, także tak na farcie, bo pewnie trwałoby to za 40 minut dłużej. Najważniejsze, że już jest wszystko załatwione. O kurde, spędziłem teraz jeszcze kilka godzin nad tym projektem z technologii informacyjnych, o którym ostatnio wspominałem, bo jeszcze mieliśmy do grania kilka rzeczy też w Excelu, plus stworzenie kilku dodatkowych formuł i troszeczkę mnie to przerosło czasowo, bo wydawało mi się, że będzie dużo łatwiej i szybciej, ale jednak jak nie robi się jakichś takich turbo zagnieżdżonych i różnych innych właśnie funkcji, to wiele rzeczy gdzieś tam z głowy ucieka, a jednocześnie też Excel nie jest, można by powiedzieć, tak prosty jak pewne konstrukcje programistyczne, właśnie znane z języków po prostu programowania. Także gdzieś tam musiałem jeszcze wspierać się tym supportem Microsoftowym, w sensie materiałami na stronach supportu Microsoftu, jak gdzieś tam uzyskać jakiś konkretny efekt w kontekście łączenia i zagnieżdżania, nie wiem, wyszukaj pionowo z jakimiś tam warunkami, jeżeli coś tam i licz niepuste i tym podobne. Także no, dużo czasu. Teraz jeszcze tylko muszę nagrać na koniec screencast, w którym opowiem o swojej części projektu, którą realizowałem. I koniec tego wszystkiego. Dzisiaj do 23:59 musi być zaploadowane. Jest teraz 21:42, jak nagrywam właśnie to, co teraz do Was mówię. Za chwilę nagrywam screencast. Mam nadzieję, że w 15-20 minut spokojnie się wyrobię, tak żeby już mieć gotowy materiał, który ma mieć to maksymalnie do 5 minut, więc w sumie powinna to być formalność, bo w sumie sam wszystko zrobiłem, więc doskonale wiem, jak opowiedzieć o tym, co zostało wykonane. No i kończymy na dzisiaj w końcu przygodę z tym projektem zaliczeniowym. Dobra, udało się w końcu nagrać. Zajęło mi to dużo więcej czasu niż zakładałem, bo jednak miałem dość duży zakres informacji do przekazania. Jednocześnie przy limicie 5 minut okazało się, że jest to dosyć trudne. Szczególnie, że ja lubię rozwlekać pewne kwestie, a jak zacząłem robić intro o tym, jak zaczęliśmy robić ten projekt, jakie założenia przyjęliśmy i tak dalej, to się okazało, że zajęło mi to chyba 3 minuty z tych 5 dostępnych i później w tych dwóch kolejnych już nie byłem w stanie się wyrobić.
A wygląda to tak, wbrew pozorom nie jest to nic imponującego. Jest tutaj sobie jakaś tam tabela pracowników, to są jakieś fejkowe imiona i nazwiska wygenerowane z generatora, więc tutaj żadnego RODO nie ma. No i tutaj część tych danych jest pobierana z pliku zewnętrznego, z innego źródła. Tutaj są jakieś tam dodatkowe kryteria związane z tym, kto tam jakie pokoje, jakieś tam inne pierdoły sobie wybrał w kontekście właśnie całego tego eventu. Później mamy arkusz z cennikiem, gdzie są ceny po prostu różnych usług. No i formularz z obliczeniami, który wydaje się być naprawdę prosty, tak patrząc po prostu na liczby, natomiast chwilę mi zajęło, żeby pewne rzeczy tutaj gdzieś tam właśnie osiągnąć, jeśli chodzi o wydłubywanie danych właśnie z tych poprzednich arkuszy i przeliczenia tego w odpowiedni sposób. Na podstawie tego wszystkiego tutaj również jakiś tam wykres przestawny, wykres kołowy, plus jakaś tam kilka wariantów różnych prostych tabel przestawnych, które coś tam mają prezentować. Także no nie było to może jakieś turbo skomplikowane zadanie, ale jednocześnie rzadko kiedy mam możliwość tak intensywnego grzebania w Excelu właśnie i robienia jakichś tam bardziej zawiłych formuł zagnieżdżonych, bo tak na co dzień tego nie potrzebuję do szczęścia, a jeżeli już, to korzystam z pewnych gotowych wzorców, które gdzieś tam znajdę i nie zastanawiam się nad tym, jak jest budować od zera, bo jestem w stanie osiągnąć ten efekt dużo szybciej. Tutaj nie dość, że trzeba było zrobić te przeliczenia, to trzeba było też wymyśleć cały ten wsad informacyjny i to stanowiło pewną trudność, bo trzeba było to tak wymyśleć, żeby jednocześnie dało się później w miarę fajnie na tych liczbach pracować i tworzyć te wykresy, tabele przestawne i tak dalej. Także no fajnie, jakby człowiek zawsze jest w stanie nauczyć się jeszcze czegoś nowego, albo może nawet nie tyle co nauczyć czegoś nowego, co odświeżyć sobie tutaj pamięć, bo nie ukrywam, że tak naprawdę poza wyszukaniem kilku formuł, tak jak wspominałem, właśnie z perspektywy programistycznej to byłoby proste, właśnie na jakichś tam if-elsach i tak dalej można było polecieć, tutaj trzeba było robić jakieś właśnie sumy warunków, jakieś inne takie funkcje, które gdzieś tam zagnieżdżały wiele różnych warunków w sobie. Ale ostatecznie udało się osiągnąć ten rezultat, także jestem zadowolony. Teraz czekam jeszcze tylko, aż mi się ten screencast zaploaduje, bo trwa to strasznie długo. Ale o, widzę, że już się właśnie skończyło, więc muszę zobaczyć tylko, czy nagranie się nadaje, czy rzeczywiście wyszło tak, jak sobie to wyobrażam, że wyszło. I tyle, koniec na dzisiaj. Także cieszę się, że udało się sporo przed deadline'em zdążyć, znaczy sporo, no półtorej godziny przed, ale jednocześnie wiem, że już będę miał teraz wolny tydzień, a w przyszłym tygodniu, chyba do końca przyszłego tygodnia mamy do zaliczenia kolejny projekt, już nie pamiętam z czego, psychologii w biznesie czy czegoś takiego, więc tam z kolei będzie bardziej taka forma opisowa, gdzieś tam analiza różnych konkretnych działań, sytuacji, decyzji, jakie należy podejmować w jakimś tam określonym scenariuszu projektowym, który został przedstawiony. Także fajnie, cieszę się, że gdzieś tam jednak poszedłem na te studia i I tak jak zakładałem, będę w stanie pewnych rzeczy się nauczyć albo sobie poukładać pewną wiedzę, którą miałem właśnie z takich doświadczeń swoich własnych praktycznych, ale często też takich, które bazowały po prostu na popełnianych błędach, a nie na takim solidnie umocowanym fundamencie właśnie wynikającym z wiedzy na jakiś temat. Także, kurczę, warto. Tyle dzisiaj już. Nie planuję nic więcej robić, nie planuję więcej pracować, także do usłyszenia jutro i dzięki za Twój czas. Hej!